Czy kiedykolwiek mieliście taką sytuację, że to, co wam się przyśniło, potem stało się rzeczywistością? Czy kiedykolwiek mieliście sen, który okazał się proroczy? Albo czy macie ciągle takie sny? Czy są takie sytuacje, gdzie wydaje wam się, że macie coś à la déjà vu? Albo może nazywacie to déjà vu, ale nie do końca wiecie, co się wydarzyło, że jesteście um, w takiej sytuacji, że czujecie to, co czujecie. Macie sen, a potem okazuje się, że kurde, to jednak rzeczywistość, ale to niemożliwe, żeby to już mi się przytrafiło. Macie tak? Bo ja czasem tak. Ostatnio coraz częściej, co jest dla mnie ciekawym zjawiskiem. I mówię o tym nie bez przyczyny, <laughs> dlatego że ta książka, którą przeczytałem i o której wam dzisiaj opowiem, którą tutaj zrecenzuję, ona poniekąd zahacza właśnie o temat tego, że czas nie istnieje, że czas jest iluzją, że przeszłość, teraźniejszość, tu i teraz, to wszystko dzieje się tu i teraz w jednym momencie, w jednej sekundzie, a to, że nasz mózg sobie tworzy iluzję przeszłości, przyszłości, to już tylko kwestia wyobraźni. I to są rozmyślania, które ja mam na co dzień. <laughs> Tak, zaglądacie teraz do mojej głowy, dzielę się tym. To jest dla mnie temat bardzo, bardzo ciekawy i w ogóle ta książka trafiła na, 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 moje, na mnie, na moją drogę w dobrym, w idealnym momencie. I jeszcze zaraz powiem o tym więcej. Um, oczywiście nie mamy odpowiedzi na te pytania, które tutaj padają, czy istnieje życie po śmierci, czy czas istnieje, czy nie istnieje, czy w ogóle jest czas. Nikt chyba wprost stricte nie potrafi na to odpowiedzieć. Może mistycy w Indiach, jogini, którzy mają dostęp do wiedzy, do której my jako Europejczycy nigdy dostępu mieć nie będziemy. I myślę, że kultura ogólnie wschodu i kultura e, mistyczna, jogiczna, no, wie o tym świecie to, czego, to, o czym się filozofom nie śniło, <laughs> tak mogę powiedzieć, bo to jest po prostu coś poza wiedzą i inteligencją. Tam jest po prostu intelekt, głębia doświadczeń i tutaj mogę oczywiście nawiązać do Gautamy Buddy, który starał się przekazać to, co kiedyś spisywano w tekstach indyjskich, mistycznych, i on to ubierał w jakieś takie słowa, które są zrozumiane, są rozumiane przez język naukowy, przez naukowców, bo głównie w przeszłości, to było tysiące lat temu, um, te wszystkie rzeczy, które są powiedzmy um, takimi informacjami o podwalinach świata istnienia życia, to było spisywane w formie raczej poetyckiej. To są e, te rzeczy, które mówię, dowiadywałem się o nich z różnych miejsc, e, książek i to nie jest główny temat tego filmu.
Ale to, co mówię teraz, ma znaczenie. Dlatego um, wolę to powiedzieć teraz niż potem um, jakoś to wyjaśniać i, i zagłębiać się w to, bo nie wiem, czy do końca będzie miejsce, ale wydaje mi się to po prostu arcyciekawe. I jestem też ciekaw waszych przemyśleń na ten temat. Więc na początku już filmu zadaj pytanie wam, co, co, jak wy to odbieracie, jak wy to słyszycie, jak wy to czujecie, jakie macie przemyślenia na temat życia i śmierci. Przeczytam wam coś. To są fragmenty z końca tej książki. Jeszcze wam nie powiedziałem tytułu, ale on nie jest w momencie istotny. Istotniejsze jest to, co jest tutaj napisane i ta treść. Zatem od tego dzisiaj zaczniemy, moje kochane osoby. Czas linearny jest iluzją. Dan zaczął się tym interesować, ponieważ jako młodzieniec pod koniec dziewiętnastego wieku zrozumiał, że miał sny określane jako prorocze. Mnóstwo razy śniły mu się wydarzenia, które następowały później. Sny rozgrywające się w przeszłości miały takie same cechy charakterystyczne jak te, które rozgrywały się w teraźniejszości, były równie pokrętne, jednocześnie wyraziste i tajemnicze. Teoria Dana głosiła, że świadomość senna nie jest powiązana z chwilą w taki sam sposób jak świadomość, w której czas jest filtrowany linearnie, lecz pozostaje otwarta na czas prawdziwy. Zarówno książka, jak i teoria wzbudziły zainteresowanie i nawet tak trzeźwo myślący pisarz jak Władimir Nabokow przeprowadził taki sam eksperyment, zapisując wszystkie swoje sny, a następnie poszukując ich elementów w późniejszych przeżyciach. Sny są częścią tego, co irracjonalne i twierdzenie, że to one dają nam dostęp do rzeczywistości takiej, jaka jest naprawdę, nie może oczywiście zostać zaakceptowane przez to, co racjonalne. O dziwo jednak również po stronie racjonalności granice czasu zwietrzały. Im głębiej w tajemnicę wdzierała się nauka, tym mniej oczywiste stawały się granice. Fizyk Carlo Rovelli, chociaż wyszedł od kompletnie innych przesłanek, dotarł do tych samych wniosków co Dan, a mianowicie, że czas nie istnieje, a my doświadczamy go ze względu na ograniczenia naszego aparatu zmysłów i z żadnego innego powodu. Ale czas i śmierć to nie to samo. Twierdząc, że w snach czas przestaje istnieć, Dan powtarzał jedynie coś, co napisał Arystoteles w zaginionym młodzieńczym dziele o filozofii. Cytat. Kiedy bowiem dusza we śnie obcuje sama ze sobą, wtedy odzyskawszy własną naturę, wróży i przepowiada przyszłe wydarzenia. Ale tam, gdzie Dan zatrzymał się na czasie, Arystoteles kontynuował wywód, dotykając kwestii śmierci. Taka jest również, gdy umierając oddziela się od ciała. Arystoteles mówi trzy rzeczy. Sen znosi czas, sen i śmierć to stany pokrewne, a dusza po śmierci ciała żyje dalej. Ale w jaki sposób i gdzie? Bo jeśli zmarli żyją dalej, nawet jako dusze pozbawione ciała, to przecież muszą gdzieś przebywać.
Ten fragment sprawił, że dałem tej książce pięć na pięć i to, co wam teraz przeczytałem, jest częścią <clears throat> eseju pewnego bohatera tej książki. Jest tutaj taki fragment o śmierci i zmarłych, esej Egila Stray, Streya. Tak, to jest Y, Egil Stray. I to jest no, chyba moja ulubiona część tej powieści i to jest część wieńcząca i też dająca nam perspektywę na więcej, bo z tego, co się dowiedziałem, to będzie więcej książek w tej serii, to bodajże będzie trylogia. Nie jestem do końca pewien, myślę, że jak ten autor się rozpisze, to może wyjść z tego więcej, bo stać go na wiele. Z tego, co o nim wiem, to, to tak. No i zaraz jak wam powiem, kto to, to, to się sami, same domyślicie. Um, powiem wam o moich odczuciach jeszcze. Ja właśnie jestem w takim momencie dobrym bardzo w moim życiu, znakomitym, gdzie dostrzegam życie samo w sobie, które jest tutaj. I to, co też tutaj przedstawia ta książka i o czym mówi gdzieś tam między wierszami, to to, że ja nie jestem moim ciałem, ja nie jestem moim umysłem, my nie jesteśmy naszymi ciałami, my nie jesteśmy naszymi umysłami. My mamy nasze ciała, umysły, mamy wspomnienia, pamięć, emocje, wyobraźnię właśnie. To wszystko są rzeczy, które my jako istota ludzka posiadamy, tak? I możemy z tych rzeczy korzystać. Niekoniecznie one muszą władać nami. Mówię tutaj na przykład o emocjach, które da się kontrolować. Wiem, że czasami kontrola to jest to słowo, które źle się odbiera, źle się no, nacechowuje, ale nie chodzi o to, żeby emocje hamować. Chodzi o to, żeby je przeżywać w pełni. I myślę, że to jest arcytrudne do nauczenia się w naszym świecie, w dzisiejszym świecie. Aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Joga, polecam. I kiedy sobie zdajemy sprawę, że wszystkie te rzeczy mamy i one wcale nie muszą nas kontrolować, to następuje moment jakiegoś takiego uwolnienia, jakiejś takiej, taka wolność przychodzi. I ja w tym poczuciu trwam sobie od jakiegoś czasu. Jest mi naprawdę wspaniale. Stało się to też za pomocą, czy dzięki pomocy, no tutaj terapia, tutaj właśnie joga, tutaj dowiadywanie się o tym, czym jest życie, <laughs> głównie za sprawą no, jogi, grzebania w rzeczach związanych z mistycyzmem i naukami właśnie jogicznymi. To bardzo polecam Wam, jeśli <clears throat> tymi tematami jesteście zainteresowani. A myślę, że jeśli człowiek chce w pełni kontrolować swoje życie, bo to jest to, co ja mam tu teraz i tylko na to, co mam wewnątrz, mam wpływ i cały mój wewnętrzny świat stanowi o tym, co jest w tym moim zewnętrznym świecie. To są jakieś takie, nie wiem, prawdy, możecie to sobie odbierać, interpretować, jak wam się podoba, ale to, co mówię, jest dla mnie takie właśnie wspaniałe, że ja mam kontrolę nad tym wszystkim. Ja mam to tutaj, to moje tu i teraz i co z tym zrobię, to moja sprawa. I mogę być, nie wiem, w jakiejś takiej niedoli, a w jakimś takim poczuciu, że to jest niefajne, brzydkie, złe, ale mogę też robić coś innego. Mogę postanowić, że to jest wspaniałe. Mogę sprawić, że mimo że nie wszystko jest teoretycznie fajnie, to to wewnątrz będzie okej. I to, co na zewnątrz, nie musi definiować tego, co jest w moim wnętrzu. Jakoś tak mi naszło na przemyślenia dzięki tej książce, którą tutaj mam. A więc widzicie, fajnie, że mam taką możliwość w odniesieniu do jakiejś książki powiedzieć też trochę o, o rzeczach a niekoniecznie związanych ze słowem pisanym, aczkolwiek to wszystko się łączy no, w tym naszym świecie, w naszych światach. I nasze światy wszystkie się łączą, bo jesteśmy ludźmi i wszyscy jesteśmy ze sobą w jakiś sposób połączeni. Natura, z niej się wzięliśmy. Dobra, nie będę przedłużał, ale filmiki o sprawach egzystencjalnych polecam się na przyszłość. Dajcie znać, czy chcecie więcej. Dobra, ten film został, jest tworzony, jest nagrywany za sprawą książki Karla Ove Knausgårda Gwiazda poranna. Książka została wydana przez wydawnictwo literackie jakiś czas temu. Nie minęło aż tak dużo czasu od premiery. Jeśli jeszcze ktoś z Was nie wie, że ta premiera miała miejsce, to Was informuję, bo dużo osób nie miało pojęcia. Karl Ove Knausgård, Knausgård, Knausgård no jest pisarzem docenianym na całym świecie, <clears throat> pisarzem norweskim. Napisał cykl Moja walka i inne książki. Chyba ma też cykl związany z porami roku. Nigdy wcześniej nie czytałem jego książek, książki żadnej. Nie wiedziałem, z czym będę miał do czynienia tak naprawdę. Książka została z norweskiego przełożona przez panią Iwonę Zimnicką. Tłumaczyła też, z tego co wiem, książki z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Pozdrawiam panią Iwonę. Książka jest przełożona świetnie, zrobiona świetnie. Nie mam tutaj zastrzeżeń, zarzutów. Wydana w twardej oprawie. Ma siedemset dwadzieścia stron, więc jest to klocuszek, ale klocuszek, który pochłania się praktycznie na raz, bo ja jakieś pięćset sześćset stron przeczytałem w dwa dni, a resztę dokończyłem dziś, dlatego że dużo w tym miesiącu się u mnie działo. W zeszłym miesiącu, w październiku, bo listopad zaczyna się stabilniej, wolniej, fajniej, lepiej. <clears throat> O czym ta książka opowiada? Trudno jest powiedzieć, ale zanim też opowiem, to powiem to, że dostałem ją od wydawnictwa literackiego i wszedłem z literackim, wydawnictwem literackim we współpracę i recenzuję tę książkę dla nich właśnie, więc jest to współpraca reklamowa, ale wszystko, co powiem, oczywiście jest no, moim zdaniem, moją opinią, to moja recenzja. No ale tak, ktokolwiek, znaczy wiem, kto pracuje, ale osoby, które pracują w w literackim wiedzą, co ja lubię i jak trafić w mój gust. No wydają też świetną literaturę, więc to praktycznie zawsze jest coś, na, na co się chętnie skuszę i, i wiem, że raczej mi się spodoba. Także dziękuję Literackiej za możliwość przeczytania, zrecenzowania. Tak. Przechodząc do fabuły, to mamy tutaj miejsce, które określamy jako Sørlandet, to jest południe Norwegii. Jest domek lotniskowy i w tym domku mamy Arnego, który jest profesorem literatury. I Arne to jest tylko jedna z postaci, które się pojawiają w tej książce, dlatego że postaci, perspektyw jest tutaj dziewięć. I ta książka polega na tym, że dwa dni są przedstawiane nam z tych różnych perspektyw, z tych dziewięciu perspektyw. Niektóre perspektywy są poszerzone, to znaczy, że mamy kilka rozdziałów z tej perspektywy, a czasami zdarza się tak, że po prostu ktoś ma jeden swój rozdział i widzimy jakąś sytuację z perspektywy danej osoby. Mam nadzieję, że mówię składnie, żebyśmy mogli zobaczyć to wszystko, co dzieje się w tym, w tym miejscu. I opowiada nam to autor bardzo tak wyraziście. On się skupia na rzeczach, które są istotne dla dnia codziennego, na takich prostych rzeczach typu zrobienie kawy, opróżnienie zmywarki, bawienie się z dziećmi, podróż gdzieś tam samolotem, samochodem. I to są bardzo błahe rzeczy, ale wokół tych błahych rzeczy dzieje się coś dziwnego, coś niepokojącego. <clears throat> Dlatego, że pojawia się na niebie gwiazda poranna i nikt nie wie, co to jest. Czy to jest supernowa, czy to jest jakaś, nie wiem, nowa gwiazda, nie wiadomo skąd się wzięła. Ale w tej książce jest taki moment, gdzieś tam w fabule, gdzie się trochę o tym rozmawia i stara się tutaj autor naprowadzić czytelnika na możliwości, ale on tutaj nie podaje odpowiedzi, po prostu daje nam możliwość zinterpretowania, co dla mnie jest fantastyczne. Na przykład moja myśl, to związana też z treścią, jest taka, że to jest jakaś część natury, która jest improwizacją. Improwizacją istnienia. Jeden z bohaterów uważa też, że całe istnienie Ziemi to w ogóle jest wielka improwizacja, a to, co się dzieje, to są nawyki natury, Ziemi, planety, nas, ludzi. I tak na to spogląda, patrzy, więc wiecie, mogą nastąpić odstępstwa od tych nawyków, od jakichś rzeczy, które są schematyczne, zaplanowane. No i taką rzeczą może być na przykład właśnie ta gwiazda poranna, która ni stąd, ni zowąd pojawia się i wpływa na naturę, na ludzi, na ich doświadczenia, zachowania. I mam wrażenie, że oni nie mają pojęcia o tym, jak ta gwiazda na nich wpływa. Tę książkę określa się tutaj w opisie na czwartej stronie jako thriller psychologiczny, po którym trudno spać spokojnie. I wiecie, chyba um, nie będę spał spokojnie, ale dlatego, że będzie mną tarmosić zachwyt nad tą książką. Ja bym to też określił jako thriller teologiczny, bo mamy tutaj do czynienia z taką polemiką na temat religii, na temat tego, czym jest religia, czym jest chrześcijaństwo też. Dużo tutaj o Jezusie, ale też innych, um, no, nie tylko o chrześcijaństwie, ale też o innych wyznaniach tutaj mamy sporo. I tym się zajmuje tutaj właśnie Egil. Egil, który napisał na końcu ten um, esej. I fajne to jest. To jest świetne, że mamy tutaj w tę narrację taką płynną wplecione coś, co jest głębokie, nad czym można się zastanowić, nad czym można pomyśleć. Ta książka ma kilka warstw. Można ją odbierać na takim, powiedzmy, że prostym poziomie, po prostu fabuła, lecimy z tym, mamy tutaj thriller, mamy tutaj jakieś morderstwo, o tym jeszcze nie powiedziałem, ale tutaj jedna z rzeczy, które się dzieją gdzieś tam w tle i w życiu bohaterów, to jest to morderstwo, które się wydarza i można sobie te wydarzenia śledzić. Ale można też wsiąknąć głębiej, co ja się staram zrobić właśnie w tym filmie, i zobaczyć, że Karl Ove Knausgård ma naprawdę duże pojęcie o wielu rzeczach. Ma niesamowitą wiedzę, niesamowitą, niesamowite doświadczenia, jeśli chodzi o szeroki aspekt, czy szerokie spektrum tematów. I to jest super. Można wyłuskać tutaj rzeczy, które zostają z nami na dłużej. Dlatego ta książka jest świetna, dlatego jej dałem najwyższą notę i chyba znajdzie się w zestawieniu moich ulubionych książek tego roku. Mamy to morderstwo, mamy Arnego, którego żona jest w psychozie, wariuje, ona jest malarką, mają też dzieci, które obserwują całą tę sytuację i są zaniepokojone. Wyobraźcie sobie, <clears throat> że jedziecie autem, macie wypadek, na ulicę wychodzą kraby, nagle pojawia się wielka gwiazda, nie wiecie skąd. Wyobraźcie sobie, że dostajecie informację o tym, że zostało popełnione morderstwo, jakieś ciała zostały obdarte ze skóry, ktoś uciekł z miejsca zdarzenia i prawdopodobnie byli, ci, byli to jacyś muzycy. Wyobraźcie sobie, że jesteście żoną, pastorką, która jest oskarżona o zdradzenie swojego męża, chociaż tak naprawdę nigdy tego nie zrobiła, ale może miała ochotę. Wyobraźcie sobie, że jesteście w szpitalu, pracujecie w szpitalu i ktoś umiera i jest na stole operacyjnym i zaraz tej osobie mają wyjąć organy, ale okazuje się, że no chyba nie do końca ta osoba jest martwa. Wyobraźcie sobie piwnicę, do której schodzicie i leży tam ciało. Wyobraźcie sobie inną piwnicę, do której schodzicie i leży tam ciało Ale ciało zwierzęcia? Wyobraźcie sobie, że stoicie w ciemności, w pokoju, w domku letniskowym, czy w jakimkolwiek domku. Jest burza, są błyskawice i nagle za szybą pojawia się postać, która nie jest człowiekiem, która może ma rogi, która coś ukrywa, która zaraz znika i w sumie nie wiesz, czy widziałeś, widziałaś tę postać, czy tylko to ci się przyśniło. Wyobraźcie sobie, że jesteście w szpitalu, budzicie się i mieliście dziwny sen o zaświatach. Wyobraźcie sobie, że ktoś bliski zaraz umrze i nie możecie nic z tym zrobić. Gwiazda poranna. Chyba nic więcej o fabule nie muszę mówić, bo jak już powiedziałem wcześniej, płyniemy tutaj przez rzeczy natury codziennej, w które wplecione są rzeczy dziwne, niewiadome. I tę książkę trudno wytłumaczyć, trudno ją opisać, bo trzeba ją przeżyć, trzeba jej doświadczyć. I to doświadczenie było dla mnie niezwykłe, więc autorze, dziękuję. Niesamowicie się bawiłem przy tej książce. To było coś, czego potrzebowałem na ten moment, naprawdę. Bo nie sądziłem, że coś mnie jeszcze jest w stanie zaskoczyć w literaturze, a tu nagle pojawił się pan Karl. Tutaj jest też na czwartej stronie <laughs> taki, um, taka polecajka, blurb z Verdens Gang. Gwiazda poranna nie jest powieścią, którą można wytłumaczyć. Musi być przeżywana wszystkimi zmysłami i przyjmowana z otwartym umysłem. Właśnie. Kwestia otwartego umysłu to jest coś, czym ja się kieruję w życiu od bardzo dawna i mam ten umysł otwarty. I myślę, że dlatego ta książka mi się tak bardzo spodobała i tak bardzo przypadła mi do gustu. Nagadałem się i ten film już ma dwadzieścia minut. I myślę, że powiedziałem to, co chciałem powiedzieć w dużej mierze. Mamy tutaj świetne dyskusje, mamy wciągającą opowieść, mamy żywe postacie, styl jest świetny, piękny, znakomity, język niewymagający tak naprawdę, krótkie zdania czasami i ta akcja, fabuła pędzi na łeb, na szyję, mimo że tego na pierwszy rzut oka nie widać. Ale jak już wspomniałem, można przez tę książkę po prostu przepłynąć. Bardzo tak jak swobodnie. To jest słowo, którego szukałem. I nie wiem, czy ja będę wam czytał cytaty, ale może tak. Może to, co tutaj e, A nie, już wam czytałem, co chciałem. Tym razem będzie bez cytatów. I tak już wam przeczytałem dość dużo. Tak. Gorąco wam rekomenduję tę książkę, bo myślę, że nie zawiedziecie się. Nie wiem, jakie macie wymagania co do powieści, co do książek, ale jestem przekonany, że ta książka odpowie na różne potrzeby. I że to będzie coś nieco innego, coś e, niesztampowego. Ja nigdy nie czytałem, jak już mówiłem, książki, książek tego autora, ale sięgnę po nie w przyszłości. Czy życia mi wystarczy, czy czasu mi wystarczy? Nie wiem, może będę miał kolejne życie. Może znowu uda mi się być w takiej pozycji, że będę miał dużo czasu na czytanie i znowu się w kolejnym życiu zajaram książkami. <laughs> Mam nadzieję. Tyle chciałem. Tak, zostawię Wam gdzieś tam też link na dole do, do książki, do strony wydawnictwa literackiego i może do Empiku, żebyście mieli łatwą drogę do znalezienia jej. Tak, zróbcie sobie prezent, bo myślę, że warto. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Wieczorową porą mam tutaj kawę bez kofeiny. Inka, bio, orkiszowa. <laughs> Z mlekiem migdałowym. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. Dajcie znać, czy czas istnieje. Dajcie znać, co myślicie o życiu i śmierci. Dajcie znać, czy będziecie czytać. I może polećcie mi coś w podobnym klimacie, jeśli znacie. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Zapraszam też na mój Instagram talkincloud. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli taki film, ten film Wam się spodobał. I jeśli chcecie więcej materiałów tego typu, to, to łapkę w górę. Mua, ściskam Was mocno i do usłyszenia. Dzięki.